Friz x Patec, wakacje. Trailer. <laughs> Ciekawe, ile osób tutaj <clears throat> patrzyło tam, gdzie nie powinno. Oj, byczki, byczki. Ja was znam i ja wiem, że jak widzicie bikini, to patrzycie, czy sidestepa nie odjebał paseczek od dołu. Ach, jak ja was znam, jak ja was znam. Ale akrobacje. To patec czy tromba? Chyba patec. Bo taki większy.
Chmurka za mną, chociaż mamy teraz czyste niebo. Furka nisko siedzi, z radia leci sobie kłebo, ej. Mama powtarzała, synek pracy miała rację. Dziś z każdego dnia zrobię sobie te wakacje, ej. I ty sobie też zrób. W lato dobry jest Bóg, no jest. Weź coś mordo zarób, ej, ej. Nie noś tych podrób, no nie. Robimy sobie traczek też dla beczki, ale jest tym mordo sporo naszej zajaweczki. Przyznam ci też, że plików pełne teteczki są. Spadam z jacuzzi, więc lepiej podaj mi ręcznik, ziom. Robię jutro z kumplem skydiving. W locie sklejam ten high five z nim. Na co dzień więcej słońca dawaj mi, w końcu jest lato, jest co porobić.
Lecimy uśmiechnięci, ekipa na wakacjach. Ziomek samouka to dyskwalifikacja. Spieszno nam dwie paki na liczniku, bracie. Jutro swoją panną fiku miku. W namiocie, na karimacie. Dojeżdżamy, piękna pogoda. Plaża, imprezki, zachody i woda. Chillout, siatkówka, palone ognisko. Widzę wibrosa, on zeruje piwsko. Zapach natury, same przyjemności. Częstujesz, to biorę. Jesteśmy prości. Tutaj się nie znudzisz, aktywny wypoczynek. Bawisz się z nami jak w rodzinie. Słońce wschodzi, rowerek, deseczka. Słońce zachodzi, biegana flaneczka. Kolejny dzień mija, pełna śmiechu beczka.
Biegana flaneczka.
Co tu dużo gadać, zajebista wycieczka.
To już? Koniec? Całe szczęście. <laughs> Dobra, Byniu, no co można tu powiedzieć o pioseneczce, no. Była zajebista wycieczka, ta pioseneczka i biegana flaneczka, no. Zobacz, ale na koniec. Warto zobaczyć. Oto nasz prezent na ich ślub. A kto miał ślub? Bo ja tylko widziałem i to było zajebiste. I naprawdę to było zajebiste. <laughs> Bo było coś takiego, bo przeglądałem tego. Przeglądałem Instastory Tromby. Przeglądałem Instastory Tromby i tak patrzę i na jakimś ślubie są. No i <laughs> było jedno takie zajebiste Instastory. Jak siedzi Murcik z Krzychem. Siedzi Murcik z Krzychem i ona się tam, o właśnie, to jest to, o czym ja mówię. To jest to, o czym ja mówię, ty czekajcie.
Siemanko, witam
To, Czekajcie, to jest to, o czym ja mówię. Tylko to Instastory trąby. Czekajcie, gdzie to jest, gdzie to jest, gdzie to jest? Że taki wkurwiony siedział.
Jak tam? Mam zamiar niesamowite.
O!
Sztywny Norbi. Wiadomość cenzurowana z powodu złamania regulaminu platformy PayMedia.
O!
5 zł.
O! Przecież to było kurwa to... <laughs> Ale mi się to... Ja nie wiem, czy to jest ustawiane, czy nie jest ustawiane, czy tak wyszło, ale to jest kurwa najlepsze, co ja widziałem na tym jebanym Instagramie przez 2 miesiące, kurwa, przysięgam wam. To mógł być zbieg okoliczności, to mogło być ustawione, to mogło być dosłownie wszystko. Ale mnie to rozpierdoliło. O. Dobre w chuj to, zabawne to było. <laughs> Ta mina była dobra. Ustawiony gadał mikser. No nieważne, czy ustawione. Większość rzeczy w internecie jest ustawione. Mnie po prostu to bawiło.